Obornik przed domami posłów PiS. Protest rolników i groźby, że każdy zdrajca polskiej wsi na Powiadomienie publiczność ustawiona na zero procent.
To też jest ciekawe, ale ja mam dla was ciekawszą rzecz. Niestety rower rozwalił się mi. Nie wiadomo kiedy, nie wiadomo jak. Szprychę straciłem. Jechaliśmy, myślałem, że to gałąź się jakaś wkręciła. A to muszę tu dokręcić, bo tam coś to chyba łoś konierzy. Zaraz wam pokażę. W jednym miejscu jest gwint na osce taki złamany. Muszę tam z tej strony najpierw odkręcić nakrętkę, później z tej. O. W środku lata nypel. Nie wiadomo kiedy, gdzie. Coś mi przemieliło. I jechaliśmy i prawdopodobnie zrobiliśmy ponad dwadzieścia kilometrów bez szprychy. Nawet prędkość była duża, bo tam pięćdziesiąt coś. Nie, to jest dziura. Gdzie to? O, tu, tu nie ma chyba. To, to jest wyłamane? Nie.
No tutaj nie ma.
Nie ma, nie ma dziury, ale dziurka jest. No i brak szprychy. No ja koła sam nie zaplotę, szczególnie takiego. Ale weź tu pokaż, czy widać gwint. Znaczy ona tu powinna być zahaczona. No.
No widać dziurę pusto.
I to by było na tyle. Zobaczymy, co z tym dalej. No dobra. Będziemy myśleć. W każdym bądź razie już kurwa rowerem się nacieszyłem. Cześć.
Stop przycisk.